Jeśli mnie nie subujesz, to zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia odnośnie moich filmów, to nie przegapisz żadnego z mojego nowego materiału.
Ale tego się nie da zniszczyć? Bliet. Nie trafiłem.
Serio, wieżę mnie rozjebał.
Zasłaniasz?
To się obróć. Nie stój za mną.
Ja już tu pierwszy stałem.
No ale ja jestem bliżej ściany.
Też byłem blisko ściany.
Trzeba było z drugiej strony stanąć. Albo stój za mną i strzelaj.
Na razie nic nie widzi. Jeszcze ten mi zasłania.
No on raczej nie, raczej on nie wyjedzie, tygrys prędzej tu jedzie. Jak ja go trafiłem?
Oj, raczej nie wyjedzie, raczej nie wyjedzie.
Gąska.
No. No nie pokazuj działa, tylko pokaż kadłubek. No patrz, wystawił się i się chowa, wystawił się i się chowa. No pokaż. U, stokowy tygrys. U.
Jakie chujowe jest tak.
No, wystaw A R L. Jeszcze, jeszcze do przodu.
Co to się stało? Gdzie ten pocisk poleciał?
Pałka na gąsce, już nie.
No była drugi raz na gąsce i przeżyła to.
A R L na gąsce stoi.
To co za K W dwa, spierdalaj stąd, kurwa. Przyklej się kurwa do niego. Dobra miejscowa, nie, musiał się wjebać. Dobra, jadę, bo ten kurwa będzie mi zasłaniał.
Zasłanie, znaczy nie zasłoniem, tylko ten.
On będzie zasłaniał. No czemu ja nie trafiłem z bliska?
Nie ty, nie mówię. Nie mówię o zasłanianiu, chodziło mi o to, żeby na gąskę go zerwałem. Znaczy postawiłem. Rady Polska język, trudny język.
No jedź tym kurwa K W dwa, co? Taki cwaniak to zapierdalaj, a nie. Ja pierwszy jechać, to niech jedzie.
No, y.
Nawet nie przebiłem.
Ja chcę przejechać. Nie przebiję.
Nie przebiłem.
Do dolnej płyty go nie przebiję.
Dawaj go na dwa strzały mamy. No.
Już go zabiłeś.
Pałka pierdolona mnie gąskuje.
P cztery trzy bis mam przestrzał?
Chuju, co mnie spychasz, kurwa?
Nie mam przestrzał na P cztery trzy.
Buraku zajebany. Nie trafił gościu z bliska albo nie przebił, ja pierdolę.
Posuńcie się. Czemu we mnie?
No, K W dwa spierdalaj.
Ła. Kurwa, z dwóch stron.
No nie mogę, mnie K W dwa blokuje, zobacz co on odpierdala.
Dawaj go, kurwa. Pomogę ci.
No strzel se. Ale nie mnie, <laughs> nie spychajcie mnie.
Ale ja ci pomogę z nim. I chuju złamany. Wypchnął mnie, prawie bym zginął. Pa, dwa T trzy cztery nie mają szans.
No to za ciężki jest.
O, kurwa złamana. I, będzie, i utknął. I już nigdzie nie pojedzie. A ja się nawet nie ruszam. Nie daję go do, do przodu ani do tyłu, bo to nic nie da. A ja, ja sam utknąłem.
No bo ja mam cały czas do przodu.
<laughs> Jak się patrzy na nas, bo widzę, jak blokuje kamerę. Tam jest fałka u nas skitrana. Dawaj od drugiej strony.
No to... Tu jeszcze T trzy cztery osiem pięć stoi gdzieś w tych rejonach.
Oni z góry strzelają, wyjedziesz i z góry dostaniesz. Łatwiej będzie nam z tymi. Tu też są łatwe czołgi.
Dlatego jadę za tobą.
K W trzy na strzała.
To jest przejazd?
Fałka na strzała.
To jest przejazd. Nie przebił Taurusa.
Serio? Nie zabiłem go tym strzałem. Nie przebiłem. Bo zdąży się...
No i...
O, tam Isu mnie dingnął. Ale nie ma działa tego najlepszego.
Bo to jest I S U sto dwadzieścia dwa S, to jest premka. Ono ma, on ma sto dwadzieścia dwa.
To nie, on gdzieś tam, o, chuj gdzieś stoi tam, kurwa, w tych osiedlach, ale nie wiem dokładnie gdzie mie-, w którym miejscu.
O, dostałem prawie.
No on tam gdzieś stoi, Isu patrzy się na ciebie, nie wychylaj się. On tam stoi gdzieś, tylko najlepsze, czemu go nie widzimy.
Jadę z drugiej strony. Nie mam przestrzał, no.
Kurwa, ale chujowo, ani z tej, ani z tej.
Jej, coś zrobiłem. Ja się ruszę do K W dwa też się ruszył, no co za gościu. Patrz, teraz mnie będzie blokował, no co za idiota.
Gdzie ten kurwa Isu? Gdzieś tam siedzi chuj, nie widać.
Jak chcesz, to se stój, chłopie. Mam cię w dupie. Ja cię w chuja.
Lepsze kurwa mnie to, że Isu stoi i go nie widać, nie?
Ja cię w chuja zrobiłem, gościu. Hehe.
Ej, nie załadował się! Ej.
E?
Mój. Serio? Zabił mi go chuj? A chciałem go staranować.
To nie jest Company of Heroes, żeby go trenować.
No bo chciałem kamikadze, bo bym większy ten miał. A on jest lekki. <gasps> O, jak się skitrał.
Nasze Jezu.
Co ten lis robi? <laughs> Nie wie co zrobić. Biedak się zakablował.
Nie trafiłem. No serio?
Nie. Nie.
Co?
Nie trafił z bliska mnie, bo wjebał się w jakiś kamień i mu się cały czołg podniósł i strzelił w ziemię.
Into the fire. Jedź, gościu.
Hmm. Co ty za gówno masz?
To jest ten pojazd, który był z maratonu. Nie jest to w ogóle historyczny, raczej.
Kurwa, teraz to zajebiście się jedzie, jak silnik kupiłem ostatnio. Już jakoś jedzie normalnie.
Nie jest to w ogóle historyczne, ale mi się po prostu sama skórka podoba. I dźwięki załogi. Mam czterdzieści cztery przecinek czterdzieści cztery procent trafień. Same czwórki.
No i na chuj stoisz, pajacu, kurwa, jedź! Życie ci niemiłe.
No nie zasłania mi tym Polakiem.
No ty jedź tam szybciej i weź tam stłucz do nich, a nie. Ja pierdolę jeszcze ten złamas jebany kran.
No shit, jeszcze ten.
Piździec.
A, odbił się ode mnie. <laughs> Primo Victoria. Jak ja nie przebiję w dolną płytę Primo Victorii, przepraszam bardzo. I to jeszcze ze złota.
No dzięki chuju, na chuj pierdalasz mi się.
Serio nie mogę nic przebić? Ej, kran, gdzie ty żeś pojechał do cholery?
Weźcie go zajebcie tą Wiktorię. O kurwa, co oni odpierdalają. No i nie zasłaniaj mi, kutasie. Złamany, kurwa. Za cię wypchnę, bo już mnie wkurwia taki debil. Jedzie, kurwa, telepie się jak dziwka, nie wiadomo co chce ze sobą zrobić. Nie umie stanąć w miejscu i celować. Kurwa. Tu zdecha. A idź ty w piździec. Jedź na górę, Chariotera załatwisz, chociaż i tak to już nie ma, i tak to nie zdąży, bo wszyscy pewnie na dole są.
Jadę, jadę. Też mi się tak udaje, ale...
Chariotera już by zobaczyli. No.
Cztery, cztery, jestem u was. Mine, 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 mine.
I pierdalaj tą kur...
Mine. Ja chcę coś jeszcze jakieś obrażenie zrobić. Jednego ci jeszcze zabrakło fraga.
Chuj wam tu zabra.
To byśmy mieli bro...
Ja bym ten chuj nie wjeżdżał mi kurwa w nos.
Brateczku.
Would anybody like some pound cake? I'd like some pound cake, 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 some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, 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 some cake, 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 some some pound cake, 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 some cake, cake.